Filozofia na rowerze, odcinek 44. Było o orientacjach, a teraz będzie o pojęciu nieco związanym, o różnorodności. Też się wiąże nieco z podziałem na płcie, bo lewica, abstrahując od tego, że tam 130 chyba 6 płci sobie wymyśliła na Facebooku na przykład, no to płcie są dwie, kobieta i mężczyzna. Nawet jak jest dziecko, to też jest określenie płci. Natomiast lewica próbuje forsować jakieś pomysły typu parytety, jakąś równość. No, równości nie będzie, dopóki mężczyzna nie urodzi dziecka, prawda? No ale to już inna sprawa. Natomiast no, faktem jest, że nie ma co ani z różnorodnością walczyć, ani na siłę jej wprowadzać, bo tutaj trochę lewica, jak zwykle zresztą, zjada własny ogień. Ogień to oni mają gdzie indziej, a niekoniecznie w sercu, ani tym bardziej nie w głowie. Natomiast tam, gdzie dwóch lewaków, tam trzy zdania, albo nawet pięć czasami, jak nie 136. Natomiast jeśli chodzi o różnorodność taką wrodzoną w świecie, to jest samo dobro, bo jak wiadomo, na różnorodności, na możliwości wyboru z tej różnorodności bazują praktycznie wszystkie główne, kardynalne procesy sterujące światem. Także nie da się tych procesów zmienić w sposób sztuczny, narzucić, jak i nie da się ich wyrównać, czyli uśrednić. Zresztą sama lewica za Heglem chętnie powtarza, że potrzeba coraz większych antytez, żeby z tezy wyciągnąć syntezę coraz to bardziej postępową. To czasem działa, ale jak się robi z igły widły i od drugiej strony do problemu podchodzi, to może dawać przeciwne skutki niż zamierzone. Generalnie dwa takie pojęcia na R to jest różność i równość. I oczywiście pewne grupy poglądowe <laughs> podchodzą do tego bardzo swobodnie, interpretacyjnie. Tam, gdzie powinna być różność, tam próbują zrobić równość. Tam, gdzie jest równość, tam robią odwrotnie. No a tak jak obserwujemy, świat byłby dosyć nudny, gdyby wszystko było równe. Nawet jakby nie było bogaczy i biedaków, jakby wszyscy mieli porówno, to też by było niekoniecznie fajnie. Bo biedak z jakiejś przyczyny jest biedakiem i jest to jego jakby baza do zmiany. Jest to jakiś, powiedzmy, nowoczesnego pojęcia używając challenge. Natomiast bogacz też powinien ogarniać temat, co z nadmiarem pieniędzy robić, niekoniecznie pakować w siebie albo w jakieś swoje przyjemności. Też jest lekcja dla takiego gościa. Także wszystko tak jak jest, to jest okej, tylko nie ma co tego właśnie na siłę zmieniać, na siłę z tym walczyć, bo tak jak powiedziałem, efekt jest zawsze odwrotny. Jak spojrzycie w tył, jakieś historyczne zdarzenia pod tym kątem, kto kogo chciał wyrównać, kto kogo chciał zróżnicować, no to robi się jasno. Jak niektóre religie chciały narzucić swoją wolę, swój system. Nie mówię tylko o religii chrześcijańskiej, absolutnie. Mówię o późniejszych też religiach. Jedyna religia, która nie chciała nic narzucać, wręcz przeciwnie, łączyć, to jest religia starożytnej Persji, a zresztą w Chinach też jest taki pogląd filozoficzny, żeby raczej łączyć, niż żeby dzielić, rozróżniać na siłę. Tam po prostu się to łączy, szuka się jakichś tam podobieństw, ale podobieństwa nie są ważne. Właśnie tym płynnym mostkiem chciałem zwrócić uwagę na głębszą myśl tego odcinka a propos szukania kogoś lub czegoś na podstawie tego, czy to jest do nas podobne, czy ten ktoś jest do nas podobny, czy nie. Bo wiele się mówi, że przeciwieństwa się przyciągają, co jest trochę prawdziwe, natomiast bez jakichś tam podobieństw też trudno mówić o jakimś związku, chociażby o jakiejś relacji. Nie mówię tylko o relacji damsko-męskiej, mówię też o relacji między nawet podmiotem, czyli mną, a przedmiotem, czyli czymkolwiek, co ma mi się podobać lub nie.
Czy to, że coś jest do mnie podobne, że spełnia jakby moje wyobrażenie, to jest to, od czego powinienem wyjść, czy wręcz przeciwnie? Czy coś, co jest kompletnie inne, powinno stanowić dla mnie jakąś bazę do tego, żeby przemyśleć całe swoje systemy wartości i nie tylko wartości myślenia. Także to jest ciekawy temat, bo jak dla mnie nie ma co szukać podobieństw, nie skupiać się na szukaniu podobieństw, bo to takie szukanie na siłę to też jest próba wyrównywania, a też jest próba dopasowywania do swojego jakiegoś wyobrażenia, które najczęściej jest błędne, najczęściej jest niedojrzałe po prostu najczęściej jest, bo człowiek na każdym etapie życia tak naprawdę goni jakby ten wzorzec, który jest zawsze niedościgniony, więc wchodzenie w temat to, co teraz mi się podoba i że to jest to, czego chcę, nie jest dobre. Wiem, że też nie jest łatwe wyjść poza to. Natomiast taka dziecięca otwartość, ciekawość świata, nastawienie na zmianę, nastawienie na, no może nie wyzwania, ale na przygodę chociażby, na zabawę, to jest to, czym powinniśmy się kierować. Nie szufladkowanie, nie szukanie, czy to nam pasuje, czy to nam nie pasuje. Podchodzenie ostrożnie do pewnych rzeczy, bo nie wiemy, czy to się nam spodoba, czy nie. To wahanie zajmuje czasem nawet więcej czasu, nomen omen, niż próbowanie czegoś nowego. Bo wiem ze swojego doświadczenia, że jak czegoś się spróbuje, to dopiero się pokazuje jakiś obraz tego i wszystkie nasze dotychczasowe poglądy, oczekiwania, wyobrażenia albo mogą runąć w kompletny gruz, albo wręcz przeciwnie, mogą się okazać czymś, od czego dopiero będziemy wychodzić i rozwijać to. W tym kontekście szukanie podobieństw na siłę, szukanie jakichś grup ludzi, którzy interesują się podobnymi rzeczami, tak jak mówiłem w tej audycji o bzikach, że każdy ma swojego bzika i bardzo chętnie te bziki łączy. Natomiast te bziki nie powinny też ograniczać, że to nie powinno być coś, co zajmie nam cały czas i będzie to naszą taką nie wiem, strefą komfortu można powiedzieć, ale raczej taką ucieczką od rzeczywistości, bo bzik jest po to, żeby wykazać się na polu stosunków międzyludzkich i stosunków też kultury, żeby jakąś twórczość oferować innym, a nie po to, żeby jakby ładować siebie. To jest, myślę, taki cel powinien każdy mieć, kto uprawia jakąś aktywność, żeby ta aktywność nie wchodziła do środka, nie wypełniała nas, tylko żeby wychodziła na zewnątrz, wypełniała świat i jakąś inspirację też dawała. Tu też jest ukłon właśnie dla różnorodności, żeby doceniać to, że są inne sposoby, inne grupy, inne przyzwyczajenia, inne hobby, szukać w nich inspiracji cały czas, jakoś nawet współpracować. I tutaj do tej współpracy też nie jest konieczne to, żeby były jakieś obszary wspólne koniecznie. No bo z mechaniki wiadomo, że są pewne części, które współpracują tylko wtedy, kiedy są kompletnie inne, inaczej wyglądające. Na przykład przekładnia ślimakowa, a z kółkiem zębatym pracuje, chociaż jest kompletnie, są to dwa różne elementy. Śruba i nakrętka, no może ich wspólną częścią jest gwint, no ale śruba ma gwint wypukły, nakrętka ma wklęsły. Czyli są takie subtelne sygnały pasowania do siebie, natomiast nie są zbyt pojemne te pojęcia w tym sensie, że nie może coś być takie same, bo po prostu, no, tak jak puzzle, takie same puzzle nie stworzą układanki. Także można powiedzieć, szukajcie, a znajdziecie, ale raczej dajcie się <laughs> znaleźć bardziej. Bo szukanie to jest zawsze na siłę, a jak człowiek jest otwarty, radośnie postrzegający świat i cieszący się jego właśnie różnorodnością, wtedy na pewno odnajdzie jakąś fascynację. Wtedy doda do świata coś od siebie i coś zmieni. A jak w takim trybie, to na pewno na lepsze.
Także w tym odcineczku niezbyt długim to by było wszystko. A w kolejnych odcinkach być może jakieś konkrety, co by należało ewentualnie zmienić w podejściu do pewnych światowych systemów w praktyce, żeby zadziało się coś nowego, ale tak naprawdę coś takiego, co wpisuje się w naturalny porządek rzeczy. Bo my cały czas jako człowiek walczymy z tym naturalnym porządkiem rzeczy, czyli dostosowujemy świat do siebie. A powinno być to wyważone. Nie mówię, że odwrotnie, ale ta otwartość, równowaga musi być. Także do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.